Trzeci dzień wiatru i zimna niestety, ale ważne, że w ogóle przypomniałem sobie, że mam dyżur dzisiaj, bo ja wczoraj gadałem na koniec, że nie mam. Dzisiaj byłem przekonany, że nie mam, ale mi kolega Michał przypomniał, że mam. <laughs> Od 12 do 15, on lepiej wie, kiedy ja pracuję. No tak, zapomniałem, że mam jakąś pracę w tej pracy. I już jadę, bo już wpadł podwójniak z baru Korona, czy jak on się tam nazywa, tam gdzie wczoraj byłem, do tego biurowca na Daszyńskiego 2. No, a pojechałem dzisiaj sobie samochodem 80 km, 40 w jedną stronę i 40 powrotu. Po kolumny. Kupiłem kolumny Tannoy Arena. Takie na tył głównie, ale na przód też się w sumie nadają. To są takie wysokiej klasy kolumny aluminiowe Tannoya z głośnikiem koncentrycznym i zawiesić można je na ścianie. Bardzo ładnie grają, już posłuchałem. Zresztą mam Tannoye i tak tutaj u siebie właśnie, tylko inne. Ale też z tym samym głośnikiem koncentrycznym. I co chciałem powiedzieć, w dobrej cenie w zasadzie były, więc pojechałem kupić. Byłem ciekaw zawsze, jak brzmią te Tannoy Arena. No i brzmią dobrze, natomiast to są typowe kolumny do kina domowego, które wymagają subwoofera. To nie są pełnopasmowe. Basów nie grają one, tylko środek, górę, a bas to już subwoofer musi. No ja to w ogóle trochę przeziębiony jestem. Miałem w ogóle dzisiaj raczej leżeć. Chociaż nie leżałbym i tak. <laughs> Miałem do domu jechać do lasu po dowód osobisty, bo jest potrzebny jednak. Prawdziwy fizyczny dowód osobisty, gdyż chce się paszport wyrobić. No ale to jutro pojadę, jutro mam wolne. No a dzisiaj 3 godziny. Bar Korona znajduje się tutaj, a ja zasugerowałem, żeby pani zupkę przestawiła z góry na dół, bo było jeden pojemnik był na dole bez zupy, a z zupą był na tym bez zupy, więc uznałem, że jednak będzie lepiej, jak zupa będzie na dole. Zobaczymy, czy to pomoże i się nie wyleje. No, ktoś mi tam sugerował w komentarzu, żebym sobie kamerkę zawiesił na klatce piersiowej albo na kierownicy, ale nie, no nie cierpię takich ujęć. To nudne jest, to po prostu nie można wtedy sterować. A tak to ja mogę, patrzcie, robić różne ujęcia, odwracać na siebie, prawda, a nie jakieś sztywne tylko do przodu. No to nie jest filmowe w ogóle wtedy, ja chcę filmowo, o! Zwłaszcza, że moje ujęcia są inspirowane ujęciami z filmów, do których zdjęcia robił Emmanuel Lubezki, najlepszy operator filmowy obecnie, obok tego, co do Blade Runnera robił. Nie, to jest moje ulubione lobby chyba, naprawdę fajnie się tu siedzi. <laughs> Najpierw po klientkę zadzwoniłem, później klient przyszedł, okazało się, że on już tu był wcześniej, no ale jest tak, że nie widzę tego drugiego, nie mogę do niego dzwonić, póki nie skończę pierwszej dostawy. Dobra, wpadły mi... O, znowu mam tutaj dostawę, ale chyba dwie mi wpadły, tak? Dwie. Znowu jadę w to samo prawie miejsce, w trochę inne i znowu tu przyjeżdżam prawdopodobnie z dwiema dostawami, także bardzo dużo tu ludzie zamawiają na Daszyńskiego 2. A więc zaraz tu wracam.
Czyli 4 pierwsze dostawy <laughs> pod ten sam adres, tak? To jeszcze nie miałem. I już odebrane. Jak chcecie, to mogę po jeszcze takiego podwójniaczka jednego przyjechać tutaj, czy w jakieś inne miejsce i znowu na Daszyńskiego 2B. Pozostaje tylko pytanie, gdzie mnie wywali dzisiaj na koniec, żebym miał długi powrót. O, chyba Łukasz tam pojechał na skuterze. O, minął mnie właśnie tam na tym swoim czerwonym. Z takim pudłem, z naklejkami, tam Volt i coś jeszcze. To mój nowy kolega Łukasz. O, a tu moje stare Kymco Agility City 125. I mówki takie same jak ja mam. Klient przyszedł z pieskiem białym, pięknym, rasowym. Ej, a ja kolejne zamówienie mam tak, odbiór z Tantuni Kebab, ale dostawa znowu tutaj, to już piąta dostawa tutaj, ale fajnie. Może dzisiaj tylko tutaj będą wszystkie. O, ten człowiek też tam dostarczał, pyszniak nowy, zagraniczny. No jak ktoś widział, jak dostarczałem samochodem tutaj do tego biurowca, to wie, że tam zawsze na przypale parkowałem z tyłu. Nie lubiłem samochodem, natomiast rowerkiem mogę. I znowu jestem w tym pięknym miejscu, tyle że dzisiaj pojadę tędy. Teraz Tantuni, Tantuni, jak się tam dostać? Dobra. Wiadomo, że to jest chwalony kebab, podobno dobry, ale jakoś tak, jak widzę, jak ludzie go biorą, to mi się nie podoba. No, jakiś taki blady jest. Wydaje się, że w ogóle nie chrupie. A dla mnie wszystko musi chrupać, żeby było dobre. Co ja widzę? Jeszcze jedna kura jest nowa. Widzę, że teraz kura uderzyła w takie rejony korpo. Tak jak tam, gdzie jest Michelin, to tutaj też widzę, do biurowca. A gdzie się ścieżka rowerowa skończyła? Co tu się stało? To ja już wiem, czemu ta kura taka droga się stała. To po to, żeby nowe miejscówki wykupić oraz żeby przekonać ludzi z korpo, że to jest dobre, bo drogie. Dobre, bo drogie. A kiedyś 18 zł kosztował zestawik. Zawsze będę to wspominał. Widzę, że coraz więcej kobiet taksówki prowadzi. A to pewnie kobiety ze wschodu jakieś są. A ja bym chciał taksówkarzem być. Tak w teorii, bo nie wiem, czy w praktyce też to jest fajne, ale przy dzisiejszych zarobkach to już wiadomo, nie ma to sensu, no ale praca fajna się wydaje. Oczywiście, gdy nie ma żadnych problemów z klientami. A jeżeli słyszycie, że ja gadam drugi raz o tych samych rzeczach, o których już kiedyś gadałem, no to dlatego, że mam tu, wiecie, nowych widzów. To jest tak jakby nowa seria. Reset górki. Reboot. Reboot. Dobra, to jest właśnie ten Daszyńskiego 2B. O, tutaj. Piąta dostawa. Ciekawe, czy będzie szósta też tutaj. Już klient idzie, a tak, skoro tu jest ładowanie USB, to tu pewnie jest ten indukcyjny, no ale to nie mam. W iPhone'ie tylko mam. Stąd klienci wychodzą, albo stamtąd. A co to za dźwięk się tam rozległ? Niestety już mam pecha. Aha, do kury jadę akurat właśnie tak jak mówiłem, że jest tam, no to tam jadę. I gdzieś pod Halę Mirowską, czyli już, znaczy no pecha nie mam, ale zobaczymy, jak to dalej się potoczy. <laughs> Gdzie skończę. A ciekawe, że tutaj przed chwilą wszedł kurier z takim z jedzeniem. Po prostu dowodzik pokazał i na górę go wpuścili. Ja myślałem, że nie wpuszczają, bo zawsze dzwonimy, zawsze wszyscy schodzą klienci.
Oj, tu po lewej zgliszcza Polfy dawnej, to był budynek Polfy. A teraz taka ładna, otwarta przestrzeń, ale zaraz tutaj nowe budynki powstaną. Popatrzmy jeszcze na to, co zostało. Stara Wola odchodzi w niepamięć. Był kiedyś taki film dokumentalny o tym, jak dawna Wola odchodzi właśnie w niepamięć. To chyba był film Karabasza, o ile się nie mylę. Tak, tak, taki jeden z późniejszych filmów Karabasza i no i tam już tam się martwił, że właśnie znikają te stare budynki. O, na przykład o tamtym wspominał też chyba, no właśnie w rozsypce już jest kompletny. No i tak stara Wola zmienia się w nową. O, tu też ładnie widać jeszcze te budynki Polfy. No i słabiutko widać w słońcu ten OLED. Już jest naprawdę jasno wzięty, a gorzej niż stary, zwykły LCD, no. Chyba do pracy lepiej mieć właśnie nie OLED, tylko albo jakiś po prostu dobry OLED. Nie wiem, czy są takie jakieś jasno świecący, no ale to tak jest chyba, że te OLEDy ogólnie się nie nadają do oglądania w słońcu. Tak samo telewizory. Wszyscy mi tu machają chyba. <laughs> Nie patrzyłem na nich, tylko skupiałem się na drodze. Dobra, nowa kura. Pierwszy raz tu odbieram. Ciekawe, czy też się czeka długo, czy wydają szybko. No i szybko, bo już czekało gotowe na stole. Duża ta kura, to nie to, co ten mały lokalik dawny, <laughs> ten na Nowolipki. Dobra, i wpadło mi drugie od razu, ledwo kliknąłem odbiór. To wpadł mi odbiór jeszcze. Aj. Z fabryki Norblina jeszcze wpadł mi odbiór drugi, także tam mam następny przystanek. Milutko mi się tu pracuje w takiej scenerii miejskiej w centrum. I pomyśleć, że kiedyś do pracy to ja dojeżdżałem, znaczy do pracy na dostawach rowerem z lasu i się jechało te 15 km najpierw, po to że tylko żeby zacząć dyżur, a później się wracało tyle. Albo z Ursynowa, no różnie bywało. Fabryka Norblina, chciałem przypiąć rower, ale się nie daje, zobaczcie. Zrobili takie, że akurat nie wchodzi. Akurat się blokuje moja ta, no co ja mam teraz zrobić? Samo koło zablokować? Nie, muszę szukać jakiegoś innego miejsca, a to dziady. No i tam takie same, nie, no kto to projektował? Dobra, jakieś jemy, hand pulled noodles, gdzie to będzie? W prawo, po wejściu obrotowymi drzwiami w prawo podobno. A ten tam postawiłem rower, chciałem do słupka przypiąć zwykłego, nie? Znaku. <laughs> Ale ochroniarz podchodzi, mówi, że im tam nie przypinał, że co tu? Że on tu jest cały czas i żebym się nie martwił, bo on będzie pilnował. Nie, nie tak od razu w prawo, tylko trzeba pójść kawałeczek prosto jednak po wejściu i dopiero w prawo. Tam dalej. Tutaj. I tu jest. Jemy, jemy. Dobra. No i ten ochroniarz mówi, że panie, nie stawiaj pan tu roweru, bo zaraz będą do mnie z góry dzwonić. <laughs> No, a ten, teraz mam ciekawe te dostawy dwie, bo jedna jest na bazarek pod Halą Mirowską, jakiegoś będę budki jakieś szukał, konkretnej jednej, a druga to do hubu Pyszne. O, może od razu mi dadzą kurtkę nową.
Taką czyściutką, żebym bardzo ładnie wyglądał na vlogach. Właśnie sobie przypomniałem, że ta moja kurtka Pyszne to ma podpinkę na zimę taką ciepłą. Ale ja ją przecież zdjąłem na ten, jak samochodem dostarczałem i już nie założyłem później, jak na rower wróciłem. W sumie może by się przydała. Zamiast te trzy bielizny termoaktywne pchać pod spód. A zresztą, co to za różnica. Dobra, dostarczone do dziewczyn z warzywniaka to szef im zamówił podobno. Dobra, to teraz do hubu Pyszne. No i tutaj się znajduje hub Pyszne. Jak ktoś nie był, znaczy wszyscy byli, którzy w Warszawie pracują. A konkretnie tutaj w przejściu i po lewej. To co, rower chyba mogę tam wprowadzić, nie? I już dostarczone. Akurat ten chłopak stał przy tej, jak to nazwać, recepcji, o powiedzmy. Ach, ja to tam nie znam się na tym hubie. Byłem ze 3 razy w życiu i nie tego. Nie wiem, jak oni tam te rowerki tam ładują, rozładowują, takie te baterie, jakieś kluczyki biorą i tak dalej. Nie znam się na tych wszystkich mechanikach Pyszne. Dobra, wpadł bar mleczny jakby luksusowo i w stronę Ochoty trochę. A która jest godzina? Jeszcze 55 minut do końca. No i dostawę mam tu, gdzie miałem poprzedni odbiór, tam gdzie ten ochroniarz pilnuje rowerków. Ale budynek Plater, -1 poziom, jakiś punkt medyczny. Nie wiem, będę szukał. Dobra, bo te budynki mają swoje nazwy i Plater to jest ten po lewej? Nie, czy ten następny? No właśnie, już nie wiem. Jeżeli to jest ostatnie, to dobrze, bo na filtry mniej więcej, także bardzo dobry kierunek. Lepiej niż wczoraj, a nie byłem tutaj nigdy w tej części fabryki Norblina, ja tylko byłem tam, gdzie te restauracje, a tutaj nie, a tutaj są też usługowe lokale. To jadę po ten ostatni kebab. A źle się czuję, głowa mnie boli, w sumie dobrze, że już koniec, że sobie niczego nie dobierałem. A w ogóle jak ja mogłem zapomnieć, że mam dyżur, no przecież to, może ja już stary jestem, już głowa mi nie funkcjonuje tak jak powinna, albo zakochany. Po prostu. Coś chciałem powiedzieć, że chyba bym zjadł dzisiaj carbonarę z Amodo Mio. To może Moniczkę zabiorę, zafunduję nam obojgu carbonarkę pyszną. Wiosna, tulipanki, ja mam dostawę do agencji mienia wojskowego, ale to wpuszczą mnie tu czy nie? Numer pokoju mam podany. Bardzo miła pani w recepcji, ale wejść oczywiście nie można, to tam bramki i tak dalej. Natomiast numer pokoju był po to, bo ta pani pytała właśnie i zadzwoniła sama do niego. Nie to, że ja do klienta dzwoniłem, tylko pani z recepcji zadzwoniła. Dobra, to co, ostatnie, czy jeszcze mi coś wpadnie na złość? Zaraz, zaraz się przekonam. Uwaga, klikam. No to jeszcze 20 minut do końca. Kończę zamówienie. Jest cisza, uff. No i to jest właśnie ta fajna opcja, że mam 20 minut przed czasem już spokój. I teraz sobie jadę powoli do mieszkania. I jeszcze mam za to płacone w zasadzie. No jutro zmiana, Moniczka pierwszy raz będzie pracować na home office, czyli w mieszkaniu po prostu.
W swoim korpo. <laughs> Może będzie przez kamerkę widoczna. I tam patrzą ci z biura, a z tyłu jakiś pyszniak, jakiś koleś nakłada plecak pyszny, wyciąga rower <laughs> i jedzie do pracy. Ale przyjemny powrót do mieszkania, gdy się wie, że skończyło się wcześniej, a nie, że się wyleciało na koniec gdzieś daleko i trzeba jechać te pół godziny już po zakończeniu dyżuru. W każdym razie źle się czuję, dobrze, że jutro wolne. Jadę leżeć i słuchać swoich nowych Tannoyów Arena, mimo że nie mają subwoofera jeszcze. O właśnie, muszę przywieźć. Tak naprawdę jakbym chciał kino domowe, <laughs> a ja wszędzie chcę kino domowe, jakbym chciał u Moniczki zrobić, to amplituner jest mi potrzebny, subwoofer, kolumna centralna i już, resztę mam. Kurwa, sprzedałem kolumnę centralną przecież z zestawu tego, który mam temu Włochowi, temu z Pirelli, znaczy z firmy Pirelli. <laughs> Ale patent. Chłopak siedzi na pudle, patrzcie, i jedzie na hulajnodze <laughs> elektrycznej. Dobre. Na siedząco. Dobra, jak ja tu przejadę, co? Gdzie tu w ogóle jakaś ścieżka rowerowa jest, czy nie ma? Ponieważ jestem biedny, a moja Moniczka chciałaby, żebym był bogaty, to zrobimy tak. Tutaj się wyświetli teraz napis, adres mojego Tipply, nazwa i w opisie też będzie ten link. I możecie mi tam wpłacać pieniążki. Ja na następnym odcinku, na każdym odcinku będę odpalał i będę sprawdzał, czy ktoś wpłacił. A jak wpłacił, to będę czytał, co napisał. To chyba dobry sposób, żeby urozmaicić trochę ten kanał, bo już mi się tematy kończą. <laughs> Już wszystkie anegdotki opowiedziane. Nie no, ja zawsze coś wymyślę, wiadomo. Ale tak można zrobić. O, chociaż wiadomo, że ja na wszystkie komentarze i tak odpisuję pod filmem. Wszystkie serduszkuję. No chyba, że jakieś mi się bardzo nie spodoba, to wtedy serduszka nie dostaję. Ale ogólnie to te serduszka u mnie oznaczają, że po prostu przeczytałem. To ja po to sobie je stawiam. O. Nie dlatego, że tak was bardzo kocham wszystkich. Chociaż też. No kochać to nie, bo to Moniczkę tylko, ale was lubciam. Patrzcie, dinozaur. I na tym może kończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia, nie wiem kiedy, za kilka dni. A nie, dobra, to jeszcze powiem, że dzisiaj 9 dostaw było w te 3 godziny, ale napiwków 0, także hub, znaczy ten biurowiec na Daszyńskiego 2B jest może i fajny, ale ludzie jakoś stamtąd napiwków nie dają niestety. A, albo jeszcze skorzystam z tego, że mam te kolumny, je pokażę. No, troszkę poobijane, ale to jest, one powinny tak stać, tylko co jest ich wadą, akurat tego egzemplarza, popatrzcie, tu się je ustawia, nie? Wiesza się na ścianie Ustawia się im kierunek i tak dalej, ale o, ktoś tu chyba posmarował smarem. Tak, i to się ślizga. Ktoś wpadł na szalony pomysł, że to trzeba smarować, a to właśnie nie można smarować, bo wtedy to widzicie, co się dzieje, zwisają po prostu. <laughs> Także na razie sobie leżą. Spróbuję to albo wyczyścić, albo w ogóle im można takie podstawki wstawić i będzie bez problemu. Natomiast głośnik, jak widać, o, współosiowy, tutaj za taką maskownicą już się zdejmuje, jak się chce. Czyli wysokotonowy jest w środku i tutaj mamy taki mały głośniczek, czyli to jest dokładnie taki sam w sumie, nawet rozmiar jest chyba ten sam jak tutaj w tych DC4T. Chyba tak się one nazywają. Tak, DC, czyli Dual Concentric. No i dobra, na ścianę powiesić z tyłu albo na przody dać takie i te sprzedać, sobie arenę poustawiać dookoła, nie wiem. Wiecie, że ja lubię firmę Tannoy. Kto oglądał moje pogadanki audio, ten wie, że ja lubię Tannoy. O, a tu co się stało? Co tu odstaje? Może one są bardziej wadliwe niż myślałem. Jakaś guma im tu wyłazi. <laughs> Ale nieważne, grają i to ładnie. Jeszcze pozwoliłem sobie rozkręcić tego Tannoya. Tak wygląda. Kurde, jaki on ciężki. Tak wygląda bez maskownicy. No ta guma tutaj faktycznie trochę odstaje, ale dobra, to nieważne. Natomiast tutaj są o dwa takie fajne gniazda. Kabel przechodzi na wylot tej kulki, tej, która jest teraz cała tłusta i wysmarowana, nie wiadomo po co. <laughs> Bez sensu, że ktoś to tak zrobił. I tutaj wychodzi z drugiej strony, tu przez podstawkę. I także może sobie wisieć na ścianie, bo tu jest otwór. O, tak. A kabel może iść wtedy tu, o tędy. No wszystko fajnie, ładnie rozwiązane. Tu aluminium, kurde. Fajnie jest kupować takie sprzęty, które kiedyś były droższe. Znaczy fajnie jest je kupować też w czasie, gdy są nowe, gdy są drogie, ale jak kogoś nie stać, <laughs> to może je kupować dopiero jak stanieją. Ale czuć, że to jest właśnie taki droższy produkt. Natomiast, o fuj, usmarowałem się tym smarem. Natomiast tutaj właśnie mówię, o, można całe to zdjąć i tu sobie wstawić podstawki takie, które stoją wtedy, gdzie kolumna stoi na takiej wysokości mniej więcej. Także fajne, tylko że niestety drogie są te podstawki. Nawet jak ktoś sprzedaje same podstawki, to one są drogie. Ach, ale brzmienie naprawdę bardzo przyjemne. Dobra, jeszcze robię nagrywkę przed montażem filmu, bo sobie skręciłem te Tannoye, rozkręciłem. Dobrałem się do terminali tych głośnikowych i zauważyłem, że po prostu tutaj nie trzeba było smarować, tak jak ten facet niepotrzebnie posmarował. O, cały ten przegub. Tylko jeżeli chciał, żeby to się albo lżej ruszało, albo ciaśniej było, no to tutaj się reguluje tymi śrubami. On w ogóle tak nie zrobił, tylko tutaj smarował to jeszcze kleił, nie wiem, namotał strasznie, a nic nie trzeba było. W bardzo dobrym stanie ogólnie. Tannoy Arena. Fajne, jestem zadowolony. I tak sobie na razie stoją, ale później znajdę im jakieś lepsze miejsce z tyłu pewnie.